Chcesz żyć w sprawiedliwym świecie, ale popierasz ludzi, którzy niszczą samo pojęcie sprawiedliwości. Brzmi absurdalnie? To właśnie dlatego Gilbert Keith Chesterton, wielki katolicki myśliciel i mistrz paradoksów, powiedział coś, co wstrząsnęło intelektualnym światem jego epoki i nadal prowokuje dzisiaj. Złodziej jest bardziej moralny niż filozof. Jeśli to cię niepokoiło, jeśli czujesz, że coś fundamentalnie nie gra w naszym współczesnym świecie, gdzie akademicy i intelektualiści mówią nam, że nie ma prawdy obiektywnej, że wszystko jest względne, że nie istnieją uniwersalne wartości moralne, to twoja katolicka intuicja była słuszna. Żyjemy w czasach, gdy profesorowie filozofii uczą, że kradzież nie jest obiektywnie zła, że własność prywatna to konstrukt społeczny, że moralność to kwestia kultury i preferencji. Tymczasem zwykły złodziej, który włamuje się do twojego domu, paradoksalnie wykazuje większe zrozumienie rzeczywistości moralnej niż ci wszyscy wykształceni relatywiści. Dziś odkryjesz, dlaczego Chesterton, którego nazywano księciem paradoksów, widział w tym pozornie szokującym stwierdzeniu klucz do obrony katolickiej prawdy obiektywnej moralności. Zrozumiesz, jak ten genialny apologeta użył tego paradoksu, by obronić fundamenty chrześcijańskiej cywilizacji przed atakiem nowoczesnego nihilizmu. Bo oto prawda, której sekularny świat nie chce zaakceptować. Nawet najbardziej zdeprawowany przestępca ma lepsze pojęcie o moralności niż filozof, który naucza, że moralność nie istnieje. A jeśli myślisz, że to prowokacja dla prowokacji, to zaraz przekonasz się, że Chesterton miał za tym argumentację tak błyskotliwą, że zmieni ona twoje spojrzenie na całą współczesną filozofię. Dlatego zostań ze mną i jeśli ten kanał pomaga ci bronić katolickiej prawdy w sekularyzowanym świecie, nie zapomnij go zasubskrybować. Zacznijmy od tego szokującego paradoksu, który obala fundamenty nowoczesnej mądrości. Na pierwszy rzut oka stwierdzenie Chestertona wydaje się nie tylko kontrowersyjne, ale wręcz oburzające. Jak można powiedzieć, że złodziej, człowiek, który kradnie, który łamie podstawowe zasady społeczne, który narusza własność innych, jest bardziej moralny niż filozof, człowiek, który poświęca życie poszukiwaniu prawdy i mądrości? Współczesny świat nauczył nas szanować intelektualistów, akademików, myślicieli. To oni, mówi nam sekularyzm, są strażnikami postępu, przewodnikami ludzkości ku lepszej przyszłości. To oni, w uniwersytetach i think tankach, kształtują nasze rozumienie świata, moralności, społeczeństwa. Tymczasem złodziej to przedstawiciel najgorszych instynktów człowieka.
To ktoś, kto postawił własne pragnienia ponad dobro wspólne. To symbol tego, przed czym chroni nas cywilizacja. Jak można go stawiać wyżej od kogoś, kto poświęcił życie nauce i refleksji? W Polsce, kraju o tak głębokiej tradycji katolickiej, gdzie szacunek dla wykształcenia i nauki był zawsze wielki, gdzie uniwersytety jak Jagielloński były bastionami nie tylko wiedzy, ale i wiary, takie stwierdzenie musi brzmieć szczególnie szokowo. Czy Chesterton naprawdę atakował samo pojęcie edukacji i myślenia? Ale tutaj Chesterton dokonał kluczowego odkrycia, które zmienia wszystko. Zauważył on różnicę fundamentalną między dwoma typami filozofów. Jest filozof, który szuka prawdy, i taki Chesterton szanował głęboko. Ale jest też filozof nowoczesny, który twierdzi, że prawdy nie ma, że wszystko jest względne, że moralność to kwestia opinii. To właśnie tego drugiego typu miał na myśli, gdy formułował swój paradoks. Bo oto co się dzieje w naszym współczesnym świecie. Mamy akademików, którzy nauczają, że nie ma różnicy między dobrem a złem. Mamy etyków, którzy twierdzą, że etyka to kwestia preferencji kulturowych. Mamy filozofów, którzy mówią, że pojęcia sprawiedliwości i niesprawiedliwości to tylko konstrukty społeczne. Jak Chesterton często mówił, nie ma nic bardziej niepraktycznego niż praktyczna filozofia, która nie wierzy w praktyczne różnice. A przecież to właśnie taką filozofię oferuje nam nowoczesny relatywizm. To filozofia, która twierdzi, że skoro nie możemy być w stu procentach pewni naszych sądów moralnych, to znaczy, że nie możemy wydawać żadnych sądów moralnych. Wyobraź sobie polski dom, w którym ojciec mówi dzieciom: słuchajcie, nie ma niczego takiego jak prawda o tym, co dobre, a co złe. Moralność to tylko kwestia opinii. Może kradzież jest zła w naszej kulturze, ale kto wie? W innej kulturze może być dobra. Nie możemy nikogo osądzać. A teraz wyobraź sobie, że do tego domu włamuje się złodziej. Ten złodziej nie filozofuje o relatywności moralności. On wie dokładnie, co robi. Wie, że to, co należy do tej rodziny, nie należy do niego. Wie, że kradnie. Wie, że łamie zasadę. Ale robi to mimo wszystko, bo chce. Paradoks Chestertona polega na tym, że ten złodziej, choć postępuje źle, nadal funkcjonuje w ramach moralnej rzeczywistości. Uznaje istnienie własności prywatnej, dlatego właśnie ją kradnie. Wie, że istnieje różnica między moje a twoje, dlatego właśnie bierze twoje dla siebie. Jego występek paradoksalnie potwierdza istnienie porządku moralnego, który narusza. Ale ów nowoczesny filozof?
On nie kradnie, ale robi coś gorszego, niszczy same podstawy, na których opiera się pojęcie kradzieży. Mówi, że własność prywatna to iluzja. Że nie ma różnicy między moim a twoim. Że pojęcie sprawiedliwości to tylko kulturowa konwencja. Ten paradoks ujawnia prawdę, której nowoczesny świat nie chce zaakceptować: można być teoretycznie niewinnym, a praktycznie destrukcyjnym. Można nigdy nie złamać prawa, a jednocześnie zniszczyć fundament, na którym prawo się opiera. Ale tutaj Chesterton odkrył coś zdumiewającego. W tym pozornie absurdalnym paradoksie kryje się głęboka prawda o naturze moralności i jej związku z rzeczywistością. Chesterton zobaczył wzorzec, którego niewielu dostrzegło. Moralność nie jest abstrakcyjnym systemem reguł wymyślonych przez ludzi, ale odzwierciedleniem obiektywnej rzeczywistości. I dlatego nawet ci, którzy ją naruszają, muszą ją najpierw uznać. Nie można ukraść czegoś, czego się nie uważa za czyjąś własność. Nie można skłamać, jeśli się nie wierzy w różnicę między prawdą a fałszem. Jak wielki apologeta zawsze podkreślał, grzech jest paradoksalnym hołdem złożonym cnocie. Złodziej, kradnąc, pokazuje, że rozumie wartość tego, co kradnie. Rozumie, że własność ma znaczenie, że praca ma wartość, że istnieje różnica między sprawiedliwym a niesprawiedliwym sposobem zdobywania dóbr. Przyjrzyj się temu dokładniej w kontekście polskiej tradycji katolickiej. Gdy komuniści przejmowali własność prywatną, teoretycznie nie kradli, mówili, że własność prywatna to burżuazyjna iluzja, że wszystko należy do ludu, że realizują sprawiedliwość społeczną. Ale zwykli ludzie, nawet ci, którzy czasem kradli z rozpaczą czy potrzeby, wiedzieli, że to jest kradzież. Ich sumienia, ukształtowane przez katolicką tradycję, rozpoznawały obiektywną rzeczywistość moralną. Paradoks Chestertona pokazuje, dlaczego ten prosty złodziej był w pewnym sensie bliżej prawdy niż ideolodzy, którzy twierdzili, że przepisują reguły moralności. Bo złodziej, nawet będąc w błędzie, nie kwestionował istnienia samej moralności. Nie głosił, że dobro i zło to tylko kwestia perspektywy. Doświadczenie księcia paradoksów pokazuje nam coś jeszcze głębszego. Istnieje fundamentalna różnica między błędem a relatywizmem. Błąd to złe zastosowanie prawdziwych standardów. Relatywizm to negacja istnienia standardów w ogóle. Złodziej popełnia błąd, bierze to, co nie jest jego. Ale nowoczesny filozof relatywista popełnia grzech znacznie gorszy. Mówi, że nie ma takiej rzeczy jak jego i nie jego, że to wszystko to tylko społeczne konstrukty. Pierwszy zachowuje się źle w dobrym świecie moralnym. Drugi próbuje zniszczyć sam świat moralny.
Chesterton nauczał nas widzieć cud w codzienności, w tym przypadku cud rozpoznania moralnej rzeczywistości nawet przez tych, którzy ją naruszają. To pokazuje, że moralność nie jest czymś, co ludzie wymyślili, ale czymś, co odkrywają. Jest wpisana w samą strukturę rzeczywistości. Dlatego święty Jan Paweł drugi, nasz wielki papież, mógł mówić o prawie naturalnym, o tym, że podstawowe zasady moralne są dostępne wszystkim ludziom, niezależnie od ich wiary czy kultury. Dlatego nawet ci, którzy je łamią, nie mogą całkowicie ich zignorować. W Polsce widzieliśmy to wielokrotnie. Podczas okupacji hitlerowskiej i komunistycznej, nawet ci, którzy kolaborowali z systemem, często wiedzieli, że robią źle. Ich sumienia, ukształtowane przez stulecia katolickiej tradycji, nie pozwalały im całkowicie uwierzyć w ideologie, które próbowały przepisać moralność. Ale współczesny relatywizm jest pod pewnym względem gorszy niż totalitaryzm. Totalitaryzm mówi, nasze wartości są słuszne, wasze są złe. Relatywizm mówi, żadne wartości nie są słuszne ani złe, to tylko kwestia opinii. Pierwszy przynajmniej uznaje, że istnieje różnica między słusznym a błędnym. Drugi niszczy samo to rozróżnienie. A bez tego rozróżnienia nie może być ani sprawiedliwości, ani miłosierdzia, ani nawet ludzkiej godności. To dlatego Chesterton widział w relatywistycznym filozofie większe zagrożenie niż w złodzieju. Złodziej szkodzi konkretnym osobom w konkretny sposób. Ale filozof relatywista podkopuje fundamenty, na których opiera się cała ludzka cywilizacja. Ten paradoks ujawnia prawdę, którą Chesterton odkrył, może zmienić twoje życie i twój sposób postrzegania współczesnych debat moralnych. Bo oto głęboka mądrość, która kryje się w tym pozornie szokującym stwierdzeniu, obiektywna moralność jest tak mocno wpisana w rzeczywistość, że nawet ci, którzy ją naruszają, muszą ją najpierw uznać. Jak pisał wielki katolicki myśliciel, rzeczywistość moralna jest jak grawitacja, można się jej sprzeciwiać, można próbować ją ignorować, ale nie można sprawić, żeby przestała istnieć. A jej istnienie jest tak oczywiste, że objawia się nawet w aktach jej naruszania. Gdy złodziej kradnie, nie mówi, biorę coś, co i tak do nikogo nie należy. Wie, że to należy do kogoś innego. Wie, że przekracza granicę. Jego czyn ma sens tylko dlatego, że ta granica istnieje. Jego grzech jest świadectwem prawdy, którą narusza. Ale gdy filozof relatywista naucza, że nie ma obiektywnych granic moralnych, robi coś znacznie bardziej destrukcyjnego.
Nie przekracza granicy, próbuje ją wymazać. I w ten sposób pozbawia sens nie tylko cnoty, ale i grzechu, nie tylko sprawiedliwości, ale i niesprawiedliwości. W tradycji katolickiej zawsze rozumieliśmy tę prawdę. Dlatego Kościół może oferować przebaczenie grzesznikowi, bo grzesznik przynajmniej wie, że zgrzeszył. Ale co można powiedzieć człowiekowi, który twierdzi, że grzech nie istnieje? Jak można oferować przebaczenie temu, kto nie uznaje, że ma coś do wybaczenia? To właśnie dlatego współczesny relatywizm jest tak niebezpieczny dla duszy ludzkiej. Nie tylko pozwala na złe czyny, całkowicie zamazuje rozróżnienie między dobrem a złem. A bez tego rozróżnienia niemożliwe jest ani prawdziwe nawrócenie, ani autentyczny rozwój moralny. Chesterton widział to jasno już w swoich czasach, na początku dwudziestego wieku, gdy relatywizm dopiero zaczynał przenikać do głównego nurtu kultury zachodniej. Przewidział, dokąd to prowadzi, do społeczeństwa, które nie potrafi już bronić własnych wartości, bo przestało wierzyć, że jakiekolwiek wartości są obiektywnie prawdziwe. Dzisiaj, gdy relatywizm stał się niemal ortodoksją w wielu uniwersytetach i mediach, widzimy skutki tej mentalności. Mamy społeczeństwa, które nie potrafią powiedzieć, że niektóre style życia są lepsze od innych. Które nie potrafią obronić podstawowych instytucji jak małżeństwo czy rodzina, bo zostały przekonane, że to tylko konstrukty społeczne. I paradoksalnie, w takim świecie nawet zwykły przestępca zachowuje większe poczucie moralnej rzeczywistości niż wykształcone elity. Bo przestępca przynajmniej wie, że coś jest nie tak z tym, co robi. Wie, że powinien się ukrywać, usprawiedliwiać, może nawet żałować. Jego sumienie, choć zagłuszone, nadal funkcjonuje. Ale elita, która naucza relatywizmu? Ona nie ma nic do ukrycia, bo nie wierzy, że istnieje cokolwiek, co można by y ukrywać. Nie ma się z czego usprawiedliwiać, bo nie wierzy w obiektywne standardy usprawiedliwienia. Nie ma czego żałować, bo nie uznaje obiektywnych podstaw żalu. Ta prawda, którą Chesterton przekazał poprzez swój paradoks, jest szczególnie ważna dla nas, katolików w Polsce. Żyjemy w kraju, gdzie tradycyjna moralność katolicka nadal ma silne korzenie w kulturze ludowej. Ale jednocześnie jesteśmy bombardowani przez media i edukację, które próbują nas przekonać, że nasze tradycyjne przekonania to tylko opinie, równie ważne albo nieważne, jak wszystkie inne. Paradoks Chestertona przypomina nam, że to nieprawda.
Nasze przekonania o obiektywnej moralności nie są tylko naszą kulturą, są rozpoznaniem uniwersalnej rzeczywistości moralnej, która jest tak obiektywna jak matematyka czy fizyka. I jeśli chcesz zobaczyć, jak ta prawda katolicka może obronić się przed atakami współczesnego świata, zostań ze mną, bo za chwilę zobaczysz, jak Chesterton użył tego paradoksu, żeby zdemaskować hipokryzję nowoczesnej tolerancji. Jak możemy żyć tą prawdą w naszym codziennym katolickim życiu? Jak paradoks Chestertona może przemienić nasz sposób myślenia i działania w sekularyzowanym świecie? Przede wszystkim, ten paradoks uczy nas rozpoznawać prawdziwych wrogów moralności. To nie są ci, którzy grzeszą, bo grzesznicy przynajmniej wiedzą, że grzeszą. Prawdziwymi wrogami są ci, którzy próbują zniszczyć samo pojęcie grzechu. W praktyce oznacza to, że jako katolicy powinniśmy mieć więcej cierpliwości dla słabości niż dla błędu intelektualnego. Więcej zrozumienia dla człowieka, który upada, niż dla tego, który naucza, że upadek nie istnieje. Więcej nadziei na nawrócenie grzesznika niż relatywisty. Dla Chestertona zwykły katolik, który czasem grzeszy, ale wie, że grzeszy, stoi znacznie bliżej prawdy niż profesor filozofii, który naucza, że grzech to tylko społeczny konstrukt. Pierwszy przynajmniej żyje w rzeczywistym świecie moralnym. Drugi żyje w iluzji własnego wytworu. To zmienia również nasz sposób prowadzenia dialogu z niewierzącymi. Zamiast zakładać, że ludzie o innych poglądach politycznych czy światopoglądowych są niemoralni, możemy szukać wspólnych podstaw w tym, co uznają za obiektywnie prawdziwe. Często okazuje się, że nawet ci, którzy teoretycznie odrzucają katolicką moralność, w praktyce żyją tak, jakby w nią wierzyli. Oburzają się na niesprawiedliwość. Domagają się prawdy. Potępiają okrucieństwo. Ich serca rozpoznają to, czemu ich umysły się sprzeciwiają. I tutaj leży wielka nadzieja dla apostolatu katolickiego. Nie musimy przekonywać ludzi do istnienia moralności, oni już w nią wierzą, nawet jeśli tego nie wiedzą. Musimy tylko pomóc im rozpoznać, że ta moralność, którą instynktownie wyznają, prowadzi prosto do Boga. Chesterton nauczał nas także, że prawdziwa pokora polega na przyznaniu, że obiektywna prawda istnieje, nawet jeśli my jej nie znamy w pełni. To nie jest arogancja, gdy mówimy, że kradzież jest zła, to tylko przyznanie, że nie my wymyśliliśmy tę zasadę.
W polskim kontekście, gdzie tradycja katolicka jest tak głęboko zakorzeniona, mamy szczególną odpowiedzialność za obronę tej obiektywnej moralności. Nie jako naszej opinii, ale jako prawdy dostępnej wszystkim ludziom dobrej woli. To oznacza, że gdy debatujemy o kwestiach społecznych, małżeństwie, rodzinie, edukacji, gospodarce, nie powinniśmy rozpoczynać od cytowania Biblii czy nauczania Kościoła, choć są one oczywiście prawdziwe. Powinniśmy zaczynać od tego, co rozpoznaje każde prawe sumienie. Na przykład, gdy mówimy o małżeństwie, możemy zacząć od tego, co wie każdy, że dzieci potrzebują stabilności, że miłość domaga się wierności, że seks ma naturalne konsekwencje. Te prawdy nie są katolickie, są po prostu prawdziwe. Katolicyzm je rozpoznaje i chroni, ale nie je wymyśla. Podobnie, gdy mówimy o sprawiedliwości społecznej, możemy zacząć od tego, co wie każdy, że ludzie powinni mieć prawo do owoców swojej pracy, że każdy zasługuje na podstawową godność, że społeczeństwo powinno chronić słabszych. Znowu, to nie są katolickie opinie, to uniwersalne prawdy moralne. Paradoks Chestertona pokazuje nam również, jak bardzo jesteśmy przywilejem, jako katolicy, którzy nadal wierzą w obiektywną moralność, żyjemy w prawdziwym świecie. Świecie, gdzie czyny mają konsekwencje, gdzie wybory mają znaczenie, gdzie nasze życie ma cel i kierunek. Ci, którzy uwierzyli w relatywizm, żyją w świecie iluzji, świecie, gdzie nic naprawdę nie ma znaczenia, gdzie wszystkie wybory są równoważne, gdzie nie ma różnicy między bohaterem a zbrodniarzem, między świętym a grzesznikiem. To my możemy im oferować powrót do rzeczywistości. Nie jako naszą prywatną prawdę, ale jako prawdę, którą ich własne serca już rozpoznają. I wreszcie, ten paradoks przypomina nam o potędze nawrócenia. Skoro nawet grzesznik stoi bliżej prawdy niż relatywista, to znaczy, że każdy grzesznik może zostać świętym. Każdy, kto wie, że postępuje źle, może nauczyć się postępować dobrze. Ale relatywista? On najpierw musi uwierzyć, że istnieje różnica między dobrem a złem. Musi wrócić do podstaw, do rozpoznania obiektywnej rzeczywistości moralnej. Dopiero wtedy może rozpocząć prawdziwą duchową podróż. To dlatego apostolat katolicki w naszych czasach musi być także apostolatem rzeczywistości, pomaganiem ludziom dostrzec, że świat moralny jest tak rzeczywisty jak świat fizyczny i że ignorowanie go prowadzi do duchowej katastrofy. Wiem, że to, co usłyszałeś dzisiaj, mogło cię zaskoczyć. Paradoks Chestertona o złodzieju i filozofie wydaje się przewracać nasze zwyczajne sposoby myślenia do góry nogami.
Ale potrzeba odwagi, aby przyjąć katolicką prawdę, która czasem brzmi dziwnie w uszach sekularyzowanego świata. Przeszedłeś dziś duchową podróż, od szoku wywołanego pozornie absurdalnym stwierdzeniem, przez odkrycie głębokiej logiki tego paradoksu, aż do zrozumienia, jak możesz żyć tą prawdą w swoim codziennym życiu. Chesterton pokazał ci, że żyjemy w świecie, gdzie obiektywna moralność jest tak rzeczywista, że nawet ci, którzy ją naruszają, muszą ją najpierw uznać. Gdzie największym zagrożeniem dla człowieczeństwa nie są ci, którzy grzeszą, ale ci, którzy nauczają, że grzech nie istnieje. Ta podróż od konfuzji do zrozumienia, od sceptycyzmu do pewności, to właśnie to, co Chesterton nazywał przygodą ortodoksji. Odkrycie, że tradycyjne prawdy katolickie nie są nudne, ale najbardziej ekscytujące i najbardziej logiczne ze wszystkich możliwych światopoglądów. Teraz widzisz, dlaczego Kościół katolicki może z taką pewnością bronić obiektywnej moralności. Nie z arogancji, ale z pokory wobec prawdy, która jest większa od nas wszystkich. Prawdy, którą można rozpoznać, ale nie można wymyślić. Teraz, gdy już rozumiesz paradoks Chestertona, czas na trzy konkretne kroki, które pomogą ci żyć tą prawdą. Zastanów się nad jedną sytuacją z ostatniego tygodnia, gdy ktoś próbował przekonać cię, że jakaś kwestia moralna to tylko kwestia opinii. Teraz, z perspektywą paradoksu Chestertona, żądaj sobie pytanie, czy ta osoba próbowała znaleźć prawdę, czy zniszczyć samo pojęcie prawdy? Pomódl się za tę osobę, bo może być bardziej zagubiona niż zła. Przez najbliższy tydzień, gdy usłyszysz kogoś, kto mówi to tylko twoja opinia w kwestii moralnej, spróbuj techniki Chestertona. Zapytaj, czy naprawdę uważasz, że nie ma różnicy między dobrem a złem? Czy gdyby ktoś cię okradł, powiedziałbyś mu, że to tylko kwestia opinii? Często odkryjesz, że ludzie wierzą w obiektywną moralność bardziej, niż sami myślą. W ciągu najbliższego miesiąca znajdź jedną osobę w swoim otoczeniu, która wydaje się zagubiona moralnie, ale nie agresywnie relatywistyczna. Kogoś, kto może źle postępuje, ale wie, że źle postępuje. Pokaż tej osobie miłość Chrystusa nie przez potępienie, ale przez rozpoznanie, że jej sumienie nadal działa. Czasem najprostsze wiem, że to trudne może otworzyć serce na łaskę. Chesterton kiedyś napisał, to nie dlatego jestem katolikiem, że katolicyzm jest prawdziwy. To dlatego katolicyzm jest prawdziwy, że jestem katolikiem.
W tym pozornym paradoksie kryje się głęboka prawda. Nie wymyślamy rzeczywistości moralnej, tylko ją rozpoznajemy. Wyobraź sobie Polskę, gdzie każdy katolik rozumie tę prawdę. Gdzie nie wstydzimy się bronić obiektywnej moralności, bo wiemy, że nie bronimy naszych opinii, ale uniwersalnej rzeczywistości. Gdzie podchodzimy do grzeszników z miłością, ale do relatywistów z jasną prawdą o tym, że prawda istnieje. To może być Polska, która będzie światłem dla Europy, nie przez arogancję, ale przez pokorę wobec prawdy. Która pokaże światu, że można być nowoczesnym, nie rezygnując z obiektywnej moralności. Że można być tolerancyjnym, nie stając się relatywistycznym. Ten sen może się spełnić, ale zaczyna się od ciebie. Od twojego zrozumienia, że prawda katolicka nie jest prywatną opinią, ale publiczną rzeczywistością. Od twojej odwagi, by ją głosić z miłością, ale bez kompromisów. Bo jak nauczał nas wielki Chesterton, w świecie, gdzie filozofowie zapominają o filozofii, to my, zwykli katolicy, możemy przypomnieć im, co to znaczy myśleć. A myślenie zawsze prowadzi do prawdy. A prawda ma imię Jezus Chrystus.